Każdy człowiek na ziemi wie, co to są rekordy Guinnessa. Nie jeden z was, ja kiedyś też, chciał na pewno pobić rekord Guinnessa. Ty też?
A jaki chciałeś pobić?
Zgniatania puszek cyckami. Bo jest taki rekord.
<laughs> Myślałam, że ten, co kiedyś o nim mówiłeś na jakimś odcinku, że rozbijałeś sobie deskę klozetową na głowie.
Były takowe. Te rekordy są naprawdę różne i naprawdę dziwne. I dzisiaj właśnie obejrzymy najdziwniejsze rekordy Guinnessa.
Ja jestem ciekawa, kto je wymyślał.
No ludzie!
Wiesz, że, ale jak do tego dochodzi, że to jest jakby rekord Guinnessa, wiesz, o co chodzi?
No wiesz, no ktoś na przykład, wiesz, ma butelkę takiego Sprite'a, nie? Na przykład i myśli, abym se porozbijał takie szklane butelki głową. Stawia 10, rozbija i mówi, halo, rekordy Guinnessa, wpiszcie mnie. I później się znajdzie drugi. Ja rozbiję 13 i rozbija 13. I tak to się chyba toczy. Ja jestem też bardzo ciekaw, dlaczego dalej ty, mój drogi widzu, bądź droga widzko, nie subskrybujesz tego kanału. Koniecznie to zmień, bo wszedłem wczoraj w statystyki i się okazało, że 40% osób tylko subskrybuje ten kanał. Zostaw lajka, jeżeli chcesz więcej reakcji, a my patrzymy ja.
Zostaw lajka, jeżeli chcesz więcej reakcji na Malediwach.
No to może być ciężkie w realizacji.
Nie no, jak zostawią dużo, to pojedziemy jeszcze raz.
Pojedziemy drugi raz.
Będziemy zmuszeni. To ile muszę zostawić?
200 tysięcy.
Nie, no to nie, to jest nierealne.
Kto wie, może film poleci wiralowo. Zaczynamy. On ma samoloty
Tak.
i on wbija je w arbuzy. A i to jest jakby rekord pod rząd wbitych samolotów w arbuzy. Minus jest taki, że my nie mamy totalnie opisów tych rekordów. Musimy sami się domyślać, co autor ma na myśli, jaki rekord właśnie pobija. No tu ewidentnie...
Ej, ale że papier się wbija w arbuza?
No właśnie, to jest dziwne. No ciekawy rekord.
Ale nie sądziłam, że coś takiego w ogóle się stanie, że to się wbije w arbuza.
Normalnie, chłop wbija w arbuzy papier.
Ej, spróbujmy też.
Ale
Jakie to jest piękne!
zaraz do tego przyjdziemy. Jeszcze chcę tutaj się cofnąć. Zauważ, z jaką on siłą rzuca. On się aż tak cały przechyla.
Tak, że ona się przewraca, no.
Zobacz, on się prawie wywrócił. No ciekawy rekord.
To następne.
Dobra. No.
Jakie to jest piękne! Czy to jest rekord baniek w bańce?
Tak, ewidentnie, tak to wygląda.
Ja. Ale to jest piękne.
Ale on te bańki tworzy po prostu dmuchając w bańkę?
Chyba tak. Jestem ciekawa, czy można w ogóle stworzyć bańkę, dmuchając w bańkę.
No, ewidentnie można. To to pokazuje.
No można, tylko
Musi być bardzo dobry płyn, podejrzewam. Jakiś specjalny.
trzeba to spróbować kiedyś. Może nie będziemy pobijać rekordu Guinnessa, ale sprawdzić, czy to w ogóle da radę zrobić. Jak to pięknie wygląda.
No, niesamowity efekt to daje.
I co, i zapełni całą?
Chyba tak. A, pękła mu.
O, pękła.
Jestem ciekaw, kto liczył te bańki, nie? Znaczy, no ktoś musiał stać i liczyć te bańki w slow-mo potem.
Bez kitu, no.
Tak, no jakby potem w slow-mo liczyli, ile stworzył baniek.
Tak, ile stworzył baniek, no.
100%.
Największy hula hop.
Chyba tak.
Hula hop czy hula hoop?
Hula hop.
Hoop się mówi.
Hop.
A w Anglii się mówi hoop? Bo jest ho-o-op.
No bo jest po angielsku.
H-o-op, no nie?
No po angielsku hop.
Nie, ja się tylko pytam, jakby, okej.
Tak, chyba tak, nie wiem. Zauważyłaś, że cały czas są Azjaci?
No.
No jakby oni są niesamowitymi ludźmi, mają talent. Ogólnie oni mają talent, nie? Do wielu rzeczy.
Albo im się po prostu nudzi w życiu.
<laughs> Jest też taka szansa. Przecież to ile to ma metrów?
No. I on jakby...
On tym zakręci.
Ja nie wierzę. I on cały biega.
Tak.
Ja mam problem, żeby mały hula hoop sobie obkręcić.
Ja nie potrafię małym pokręcić, co dopiero dużym.
Nie, Paweł nie potrafi.
Co tu jest? Największa ilość osób w jednym miejscu?
Nie, budują coś, jakiś obraz.
Nie, oni budują coś. Rakietę.
Rakieta stworzona z ludzi. Ja.
A tu jest gość, który podciąga się na jednym paluszku. Patrz! Tak! I to ile razy już?
Ej, ale zobacz, ogólnie nie jest jakiś umieśniony nie wiadomo jak mocno, nie?
Nie jest też jakiś super lekki, że jest chudziutki czy coś. A ja zanim przytyłem 20 kilo, podciągałem się bez problemu 10-15 razy. Teraz jak przytyłem, to się podciągnę z 2.
Na jednym paluszku?
Nie no tak, normalnie. <laughs> A i się skończyło. Nie wiadomo, ile podciągnięć zrobił, ale i tak niesamowite było to, że robił je na małym paluszku.
Nie, nie, nie.
Swoją drogą dajcie znać w komentarzu, czy któryś rekord bylibyście w stanie pobić. O, tak o.
Tak, możecie próbować w domu, jeżeli są bezpieczne.
I może się zapiszecie. Tak, dokładnie. Patrzcie na to, żeby były bezpieczne.
No właśnie, ja już widzę, co ta pani będzie robić, jestem w szoku.
Ta pani ma liścia jakiegoś, w sensie jakiś... Co to jest?
Ta pani ma linę przed sobą, jest w szpilkach.
Ej, faktycznie. Ja pierdzielę. I ona macha.
Tak, bo ona utrzymuje równowagę chyba tym.
Chyba tak. Czyli to jest pewnie rekord w przechodzeniu jak najdłuższej liny w obcasach, no.
W obcasach. Ja cię kręcę. Ja po prostu nie mogę przyjść w takich obcasach, a co dopiero po linie.
Okej, mamy dużo sanek i mamy panów.
Co to jest największy kulik?
Chyba tak, na to wychodzi.
<gasps>
Ile ten kulik ma długości?
I oni wszyscy zjeżdżają po prostu z góry.
Tak.
Ej, tak wolno sobie jadą. Ej, ale spoko.
No jest ochrona oczywiście i tak dalej.
Na takie sanki bym mogła iść.
Ja też. Ej, z widzami moglibyśmy pobić ten rekord Guinnessa.
I bym się nie bała. Dawaj.
W górach jakiś.
Dawaj.
Ja nie mogę, ale to by było dobre.
No.
Wziąć 2000 widzów i pobić rekord Guinnessa.
Trzeba było poczytać, ile tam było ludzi.
No. Okej. Gość idzie na wstecznym. Czy to jest... Ja myślałem, że to tylko w grach jest możliwe, albo w filmach.
Ja też, ja myślałam, że tylko w Szybkich i Wściekłych tak potrafią.
No, dokładnie. Efektem jakimś, nie? Filmowym.
Ja cię kręcę. A i idealna odległość jest między tym a tamtym autem.
Okej, to jest 11 coś, 12.
12. A nie pokazali tam.
Okej, czyli to była pewnie jakaś rekord odległości przy takim manewrze.
Nie, nie rekord odległości, tylko czy się zmieści. Jakby czy jest perfekcyjnie, tak.
Równo, z dwóch stron, tak? Żeby było równo.
Czy jest perfekcyjnie, no.
Okej, być może. Dobra, tu mamy Lego i czy to jest wieża z Lego?
Tak, to jest wieża z Lego.
Czyli to jest największa wieża z Lego na świecie.
Ja cię kręcę.
Ktoś nie miał co robić ewidentnie. Ja pierdzielę.
Weź, jak to ci się przewróci. Weź potem zbieraj te wszystkie klocki. Co ta pani będzie robić z tymi jabłkami?
Nie wiem, przekonajmy się. Patrz, ale wyciera się po.
Musi, żeby się nie wyślizgnęło.
Czyli to jest pewnie rekord gniecionych jabłek w ten sposób w jakimś tam czasie.
2016 rok.
Pewnie miała, wiesz, 60 sekund i ile jabłek zgniecie w 60 sekund, czy coś takiego, nie?
No.
Zazwyczaj są czasowe te rekordy Guinnessa.
Ej, ale to wtedy musisz się poświęcić jakby w 100%, żeby próbować tego w domu. Ile jabłek zniszczysz.
Czy gość... Widziałaś to? On uderzył piłkę do golfa. To jest najdłuższy kij do golfa.
Bez kitu.
I pewnie musiał gdzieś trafić. Co to jest? To jest największy pies na świecie? Chyba tak.
Ja nie wierzę, weź sobie wyobraź, jak my śpimy z naszymi psami, wyobraź sobie takiego wpuścić do naszego łóżka.
On jest ogromny.
To musisz mieć 3-metrowe łóżko, żeby taki pies się zmieścił.
I jak on stanie na dwóch łapach, przecież jaki ten...
To on jest wyższy od nas.
Jest wyższy od nas 100%. W sensie są normalne rasy, które są wyższe od człowieka, jak staną na dwóch łapach, co dopiero ten pies.
No. On jest takiej wysokości jak ten pan, mniej więcej. Sobie wyobraź, to ten pies ma z 1,5 metra.
Czyli on jest dotąd. Tak normalnie. No.
Ile balonów naraz przebije?
Tak.
O! I strzelił! W środek!
I w tarczę jeszcze. Musiał mieć bardzo ostrą strzałę do tego.
No i musiał mieć bardzo dobry wzrok do tego.
Oni wyglądają, jakby przebiegali po tym w ogóle, jak to dziwnie wygląda.
Tak. O!
Taka mała dziewczynka.
No ale ile? Co jest? Co jest?
Nie mam pojęcia, co się właśnie zadziało. On to ma przyklejone, czy on... Nie no.
Nie, to jest chyba przyssane. Zobacz.
Jak on to robi?
Pan jest łysy. Ma na tyle specyficzną budowę głowy, że jest w stanie sobie to przykleić. Przyssać, a nie przykleić, zobacz.
On ma to bez kitu, on miał to normalnie przyssane.
Normalnie przyssane.
Ja pierdzielę. <laughs> Ło.
To są pszczoły.
Tak, to są chyba pszczoły.
Albo osy, nie wiem co.
On jest bez zabezpieczeń, nie? Ten gość.
Tak. Ja!
Aż mi ciarki przeszły. Create a display using 600 Agile B2 drones, czyli zrobię jakiś obrazek, używając do tego 600 dronów, tak?
Tak.
Ile hajsu na ziemi.
A, czyli coś takiego tylko zrobią. Nie!
Nie, wylecą w powietrze.
O!
Że się nie obili.
Zobacz! O!
Ale oni muszą mieć to zaprogramowane, że te drony się nie obijają.
No! Nie wierzę, że coś takiego można zrobić.
No to trzeba po prostu, mówię, odpowiednio zaprogramować jakoś drony, nie? Odległości między nimi.
Niesamowite.
Jest napisane, kto go pobił, a nie jest napisane, o co chodzi. On ma sztangę?
Będzie podnosił ciężary pod wodą.
Okej, 43 razy podniósł ciężar pod wodą. W sensie ten ciężar pod wodą jest lekki, nie?
Mhm.
Ale weź tyle powietrze wstrzymaj i ruszaj tak rękoma.
Tak, i ruszaj rękoma i się nie podnieś. Bo ogólnie pod wodą często jest tak, że się podnosisz, nie?
No, bo on zgniata orzechy.
Tak.
No widzisz, to jest to, co mówiłem, to są najgłupsze jakby...
No.
Kto na to wpadł?
Ale zobacz, ile?
Przecież ja w rękach nie potrafię zgnieść orzecha.
Jak ty wpadasz na to, że coś takiego potrafisz zrobić?
No po prostu masz orzecha i jesz orzechy na imprezie rodzinnej.
A potem stwierdzasz...
Nie masz dziadka do orzechów i sobie zrobisz... O kurde, umiem. <laughs> O, to jest ciekawe. Największa deskorolka na świecie. Jestem ciekaw, czy jakiegoś trika walną.
Nie, wydaje mi się, że raczej nie.
Jak to wygląda w ogóle?
A i on ją normalnie kieruje.
Tak, on nią kręci, on nią skręca. Jak wiesz, jak staje na jednej stronie, to skręca.
Oj, zeskoczył, bo...
Bo górka.
A, bo się wywróci.
Uuu.
Ale patrz, tą rampę obstałem, że mają przygotowaną właśnie na tą deskę i się nią bawią.
Tak.
To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że film wam się podobał.
Ej, a nie moglibyśmy na przykład z największymi słodyczami iść do rekordów Guinnessa?
Moglibyśmy chyba.
No właśnie.
Może my pobiliśmy kilka rekordów Guinnessa już w swoim życiu, tylko ich po prostu nie zanotowaliśmy.
No właśnie.
Musimy się dowiedzieć, może z następnym słodyczem wystąpimy w Księdze Rekordów Guinnessa. Zapraszam na Oli kanał, zapraszam na mój główny kanał, zapraszam na nasze Instagramy i zostawcie lajka. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa.
Pa!
Cześć.